Dzień dobry. Patroni, jak zwykle, nie zawiedli w dostarczaniu pomysłów na odcinki. Dzisiaj dość, powiedziałbym, ciekawy model, ponieważ, no, zerknijcie zresztą sami, jak to się bardzo ładnie prezentuje. Ja uważam, że jest to model, który, no, powiedziałbym, nie należy do najprostszych, o ile zaczniemy za bardzo kombinować. Troszeczkę mi zajęło, zanim wpadłem na zrobienie koncepcji, która będzie działać, ale jak już sobie, powiedzmy, przyswoimy wiedzę, która będzie nam niezbędna do tego, żeby go wykonać, to robienie takich modeli, wierzcie mi, to będzie pikuś. Także i to w różnych wariantach. Pokażę Wam jeden z nich, ale prawda jest taka, że jak już opanujecie ten element, który jest niezbędny do ich zrobienia, to będziecie w stanie robić sobie takie pudełka bez najmniejszego kłopotu. Przyjrzyjmy się, jak wygląda ten model, no i w jaki sposób go wykonałem. Jeśli chodzi o sam model, to sami widzicie, że to nie jest jakaś super skomplikowana bryła. Jedyne, nad czym się tutaj faktycznie będzie trzeba pochylić, to jak zrobić tą teksturę, tą fakturę tak naprawdę tego modelu na zewnątrz. Jak sami widzicie, wygląda on całkiem, całkiem nieźle już tak naprawdę w podglądzie, tak? W rzeczywistości można by to jeszcze wyrenderować, żeby to wyglądało jeszcze lepiej. No ale dobra, no nie będziemy się tutaj mocno na tym koncentrować. Zrobimy sobie ten model, nadamy mu jakieś materiały na sam koniec, tak? Czyli w jaki sposób ta tutaj tekstura, ta faktura na tym modelu została zrobiona. Otwórzmy sobie nowy plik i w tym nowym pliku musimy wykonać kilka sztuczek. Idziemy sobie do nowego szkicu. Pamiętajcie, że jest to tutaj ta funkcja. Klikamy sobie i na płaszczyźnie zielono-czerwonej osadzamy okrąg. Wybieram literkę C, następnie X, ponieważ będzie to okrąg konstrukcyjny i powiedzmy 50 mm niech on ma tutaj. Ważne jest, żeby to wszystko osadzić w środku. Pamiętajcie, żeby to robić, żeby te szkice były czarne. No to jest kluczowe w kontekście tego, w jaki sposób później będziemy pracować. Potrzebujemy teraz dwóch linii pomocniczych, czyli wybieramy sobie L i następnie od krawędzi prowadzimy sobie jedną oraz do krawędzi drugą. Od razu dodajmy jakiś kąt. Ten kąt ja proponuję, słuchajcie, dodać sobie taki, który będzie się na pewno dzielił bez reszty od 360, tak? Czyli powiedzmy 12 stopni będzie ok. Może to być 10, w zależności od tego, jakie będziecie mieli preferencje. Kolejną rzeczą, którą potrzebujemy, to wyłączyć sobie funkcję konstrukcyjną, czyli klikamy w X i idziemy, dodajemy sobie elipsę. Czyli wybieramy sobie elipsa, tą elipsę osadzimy sobie w punkcie, gdzie tutaj nam się ten element będzie łączył. Zauważcie, że tutaj Fusion będzie nam w pewnych momentach pokazywał, kiedy ta linia dla naszej elipsy będzie prostopadła do punktu, w którym ją rysujemy. Czyli powiedzmy robimy sobie tak i rozciągamy tą elipsę w ten sposób. Od razu zróbmy sobie drugą, czyli taką mniejszą, ja się tutaj mocno zbliżę. Znowu zaznaczam, klikam sobie linię, pilnując, żeby ona była prostopadła i robię sobie od razu drugą elipsę. Zdefiniujmy, żeby były czarne, czyli wybieram literkę D, I powiedzmy, niech ona ma w krótszym boku 2 mm i tutaj niech ma 10 mm. Tą drugą zrobimy troszeczkę mniejszą, w zasadzie bardzo mocno mniejszą. Dajmy tutaj jakieś 0,5 i w dłuższy bok zróbmy na powiedzmy 2 mm. Ważne jest i na to zwróćcie uwagę, żeby ta elipsa, jak będziecie ją rysować, to żeby jej przecięcie tej oraz tej były po wewnętrznej stronie naszego pudełka. To jest bardzo kluczowe, na to zwracajcie uwagę. W zasadzie nasz szkic jest gotowy. Klikamy go sobie i musimy zrobić dokładnie identyczny szkic powyżej, tyle że z odwróconymi naszymi elipsami. Warto zapamiętać, jakie były wymiary, czyli generalnie można sobie kliknąć pod prawym klawiszem myszy, włączyć sobie ściągę, czyli wybieramy sobie pokaż wymiar. Będzie nam dużo łatwiej, bo nie musimy ich zapamiętywać. Potrzebujemy teraz dodać sobie płaszczyznę odniesienia. Wybieram płaszczyznę odsunięcia. Tu jest taka fajna funkcja, która pozwoli nam stworzyć nad naszą płaszczyzną drugą płaszczyznę. Klikamy sobie konstrukcja, zaznaczamy naszą tutaj płaszczyznę i idziemy w górę o 5 mm. Wybieram 5. No i na tej płaszczyźnie tworzymy sobie kolejny szkic, czyli wybieramy sobie nowy szkic i powtarzamy to, co jest pod spodem. Potrzebujemy naszych linii pomocniczych. Ja je sobie najzwyczajniej w świecie pożyczę. Literka P od pożyczania. Klikamy sobie w tą linię i w tą linię. Wybieram OK. Wraz z tymi liniami, zobaczcie, zapożyczyły nam się też środki tych naszych elips. Mocno nam to ułatwi zadanie, czyli wybieramy utwórz, następnie wybieramy znowu elipsa i tutaj potrzebujemy dodać sobie elipsę. Pamiętamy o tym, żeby była prostopadła. I tutaj znowu to samo. Dodajemy sobie kolejną elipsę i wymiarujemy. To jest ta mniejsza, więc musimy zrobić sobie, tutaj było 0,5. Mamy to. <laughs> Oczywiście Fusion nam tutaj troszeczkę chce pomóc. Po tym boku mieliśmy 2 mm. OK. I tu mamy tą większą, czyli musimy zrobić tutaj 10 i na wysokość musimy zrobić sobie 2. I w tym momencie mamy te dwa niezbędne, potrzebne nam elementy, które stworzą nam całą bryłę. Idziemy sobie do funkcji, która nazywa się, tutaj ją odnajdziecie, tak zwane wyciągnięcie złożone. Jak sobie klikniecie w to miejsce, to zauważycie, że Fusion pozwoli nam stworzyć bardzo ciekawą geometrię. Zaznaczymy najpierw pierwszą płaszczyznę, mamy ją, i drugą płaszczyznę mamy tą dolną, tak? Czyli pamiętajcie, żeby zaznaczyć pełne nasze elipsy, tak? Żeby te wycięcia, te wgryzienia, one tutaj nie przeszkadzały. No ale powiedzmy, nie jest to kształt, który do końca by mnie satysfakcjonował, chociaż on mógłby wyglądać również ciekawie. Dla nas najważniejsze jest to, żeby on stanowił taki lejek. Żeby ten lejek stworzyć, musimy zmienić w tym miejscu naszą funkcję na kierunek i kierunek. Zobaczcie, co się stało. Powstał nam ten lejek, który swobodnie nam będzie później działać jako element obrotowy. Wybieram OK.
Operację musimy powtórzyć. Schowam sobie tą bryłę na razie. Tej bryły na razie nie potrzebuję, ale będę potrzebował szkice. Wybieram sobie znowu wyciągnięcie złożone, czyli idziemy sobie do tej funkcji, zaznaczam profil dolny, teraz zaznaczam sobie profil górny, ponownie wybieram sobie kierunek. Mamy znowu tą fasolkę elegancko zrobioną. Fasolkę, <laughs> ok, niech będzie, że jest to fasolka. I co my jeszcze potrzebujemy? Słuchajcie, potrzebujemy zrobić cylinder, który będziemy wycinać tym, tak? Czyli potrzebujemy jakiś element, który spowoduje, że będzie ten cylinder tutaj się wycinał. Proponuję zrobić nowy szkic, żeby ten cylinder był zrobiony na podstawie tego, co mamy pod spodem, czyli wybieram sobie nowy szkic na płaszczyźnie głównej, wybieram literkę P jak pożyczka, zaznaczam tą linię. Ok, szkice mogę już schować, czyli szkic 1, szkic 2 nie są nam potrzebne. Ten szkic jest w zasadzie też już gotowy. Wybieramy literkę E i do płaszczyzny tego górnego naszego ząbka ją dodajemy. Z tym, że zauważcie, co robi Fusion. On chce nam to przyciąć. Tego nie chcemy. My chcemy, żeby to była nowa bryła. Więc w tym miejscu zamiast wycięcie wybieramy funkcję nowa bryła i klikamy OK. Teraz, jak już mamy tą nową bryłę, to musimy te nasze ząbki, można powiedzieć, odjąć od tej bryły. Wybierzemy do tego funkcję tak zwaną kombinację, czyli wybieramy sobie kombinacja. Naszą bryłą docelową będzie ten nasz cylinder, a bryłami, które będą cięte, musimy zaznaczyć wytnij. No i teraz zaznaczamy sobie te nasze ząbki. Pierwszy i drugi. Robimy OK. I zobaczcie, powstało nam takie piękne wycięcie. My musimy je powtórzyć aż 15 razy. Zatem wybieramy sobie funkcję tak zwanego szyku kołowego. Jeżeli nie macie go wyciągniętego, no to oczywiście możecie go sobie wyciągnąć. Idziemy sobie do utwórz. Zauważcie, że tutaj odnajdziemy te szyki, czyli idziemy do szyk, szyk kołowy i żeby go wyciągnąć, klikamy sobie trzy kropki, przypnij do paska narzędzi. Bardzo, bardzo to pomaga, że tak powiem, w organizacji. Zaznaczam szyk kołowy. W tym miejscu wybieramy typ obiektu, że są to elementy. Jeśli chodzi o obiekty, no to musimy je zaznaczyć na naszej linii, czyli to będzie dokładnie w tym miejscu. No i wracamy sobie oś obrotu, będzie to oś niebieska. No i zobaczcie, że już raz to robiłem, więc Fusion mi już to uzupełnił. Musimy powtórzyć to 15 razy. Klikamy OK. Chwilę musimy odczekać niestety, ponieważ Fusion musi się troszeczkę pozastanawiać. No i od razu możemy sobie, słuchajcie, zrobić zaokrąglenie, tak? Czyli wybieram literkę F, zaznaczam pierwszą krawędź, zaznaczam drugą krawędź. Powiedzmy, niech to zaokrąglenie ma 0,5 mm, czyli 0,5. To zaokrąglenie się już tutaj zrobi. No i tak samo, powtórzmy sobie tą operację. Zaznaczam szyk kołowy, elementem będzie to zaokrąglenie, osią będzie oś niebieska.
i ilość 15 sztuk. Wybieram OK. No i zobaczcie, że to już nam pięknie przyciął. Tak, no to teraz kolejną rzeczą, którą w tym modelu musimy zrobić, musimy sobie zrobić odbicie lustrzane. No to zaznaczamy funkcję, która nazywa się odbicie. Tutaj odnajdziecie coś takiego. Ponownie, jeżeli nie macie, koniecznie dodajcie sobie, bo to jest mega często wykorzystana funkcja. Płaszczyzną odbicia będzie płaszczyzna górna tej naszej bryły i funkcją, która będzie nam wieńczyć, że tak powiem, to odbicie, będzie funkcja połączenia. Czyli powstanie nam pojedyncza bryła. Jak sobie zobaczymy tutaj w drzewku, to będzie pojedyncza bryła. No i teraz słuchajcie, najzwyczajniej w świecie możemy sobie zrobić szyk tych elementów. Na przykład możemy sobie to pudełko wyciągnąć na, nie wiem, 40-50 mm, w zależności jak potrzebujemy. Dodajemy sobie szyk prostokątny, zaznaczamy naszą bryłę, wybieramy oś. Oś oczywiście pionowa. I teraz nas interesuje funkcja odstępu. Obiekt wybrany, oś wybrana. Możemy sobie tutaj to wyciągnąć po pierwsze na 5 mm, zmieniamy na 10. OK, i powiedzmy, że 4 sztuki, tak? Czyli generalnie będziemy mieli pudełko o wysokości 40 mm. Klikamy OK. No i powstaje nam taki piękny element. No i teraz, co jest ważne dla tego pudełka? My, zauważcie, mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą bryłę. Ja bym chciał, żeby te trzy dolne one były zespolone ze sobą, a ta górna stanowiła wieczko. Więc idziemy sobie do funkcji kombinacji, zaznaczamy raz, dwa, trzy i zmieniamy funkcję na operacja sumowania, czyli połącz. Klikam OK. No i teraz mamy dolną część i górną część. Będziemy mieli takie wieczko, więc wieczko sobie schowajmy i dodajmy tutaj, no wypchnijmy środek, tak? Niech on będzie okrągły. Oczywiście moglibyśmy tu zrobić skorupę, ale nie chcę. Z jednego powodu, bo chciałbym mieć to wieczko zakręcane. Więc wybieramy sobie nowy szkic. Niech to będzie okrąg o promieniu 43 mm. I jeszcze potrzebujemy dodać sobie offset na takie, wiecie, wyciągnięcie. Czyli wybieramy literkę O, zaznaczam, 1 mm będzie super. No i teraz idziemy sobie do ekstruda. Do samego dna mamy minus 30, więc zróbmy tutaj minus 28,5. Tak, niech to dno ma 1,5 mm. Odkrywamy sobie ten szkic 4 i wyciągamy to miejsce na gwint, czyli znowu literka E. Wyciągamy powiedzmy na, strzelam, 8 mm. Zobaczmy, jak to tu wygląda w tym naszym pudełku. 8, to będziemy mieli 2 mm na wieczku. Jest super, dobra. Chowam na razie tą bryłę, wybieram OK. Słuchajcie, żeby nam się dobrze pracowało, warto włączyć sobie funkcję, która pozwoli nam przeanalizować przekrój. Klikam sobie analiza przekroju, zaznaczam płaszczyznę I zobaczcie, tu nam będzie dużo, dużo łatwiej z tym pracować. Ok, no to zobaczcie, tutaj wygląda tak, tu wygląda tak. Na razie tą bryłę chowam, pokazuję tą drugą i znowu wybieram extrude, pierwsza, druga płaszczyzna i idziemy w górę na 8 mm. Tak sobie tutaj ustaliliśmy. Na razie jest ciasno, tak? Wszystko jest złożone na tip-top. Widzimy, jak to tu wygląda. Szkic nam jest niepotrzebny. No to dobra, skoncentrujmy się teraz, jak tu zrobić gwint. Wybieramy sobie funkcję, która nazywa się gwint. Tak, to jest takie proste, słuchajcie. Koniecznie musimy wziąć wymodelowany i koniecznie musimy zmienić go na powiedzmy 45 razy 1,5. O, super. Nie obciął nam nic, to jest bardzo ważne. Kluczowe jest też, że zauważcie, że ten gwint nam troszeczkę tutaj zrobił cienką ściankę. Nie przejmujemy się tym totalnie. No i wybieramy OK. Kolejna rzecz to kwestia naszego wieczka. Zróbmy dokładnie to samo. Zaznaczam płaszczyznę, wybieram gwint. On tu zrobi automatycznie gwint wewnętrzny, tak? Czyli tu będzie taki w miarę luz. Wybieramy sobie M45 razy 1,5. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy ten luz do skręcania, bez kłopotu dodany. No to wybieramy OK. Ale ta ścianka mnie martwi. Słuchajcie, tu jest troszeczkę za mało mięsa, żeby to faktycznie dało się wykonać, więc wybieram sobie funkcję, która nazywa się Press Pull. Skrót do niej to jest po prostu Q i powiedzmy o 1 mm to sobie tu pogrubmy. W związku z tym, że ta ściana teraz zrobiła się taka super mięsista, to jest taka strata pojemności, tego byśmy nie chcieli. Więc zróbmy coś, żeby tej straty nie było. Proponuję, słuchajcie, zrobić taki mały myczek. Zrobimy sobie płaszczyznę odsunięcia. Ja sobie tą płaszczyznę tutaj gdzieś w tym miejscu położę, tak żeby to miało ręce i nogi, powiedzmy gdzieś tu. O, to będzie super. Nawet trochę mniej, 26,5 też będzie w porządku. I teraz przetnę sobie, słuchajcie, tą moją bryłę na te dwa kawałki i znowu wykorzystam funkcję press pulla, czyli ciachamy ją, wybieramy sobie bryłę, wybieramy narzędzie do cięcia, klik. I teraz w związku z tym, że mamy odrębne elementy, możemy im zmieniać promienie. Tak, czyli wybieram Q, idziemy sobie na zewnątrz, powiedzmy o te 2, nawet 2,5 mm tutaj będzie działać, tylko że na minusie. Tak? Czyli widzimy, że tutaj mamy takie fajne połączenie i teraz zobaczcie, że możemy z powrotem te bryły bez kłopotu połączyć ze sobą. Tak? Czyli wybieramy znowu kombinację, zaznaczam pierwszą, drugą i wybieram OK. Teraz możemy swobodnie sobie to zaokrąglić, czyli wybieramy pierwszą, drugą oraz trzecią krawędź, powiedzmy na 1 mm i mamy tą pojemność z powrotem, można powiedzieć, odzyskaną. I powstał nam, słuchajcie, taki piękny słoiczek. No tu warto by było jeszcze w tych dwóch miejscach dodać sobie zaokrąglenie, czyli wybieramy sobie F 1 mm Chwilę zaczekajmy, on sobie pomyśli. Widzimy, że tutaj bardzo ładnie nam to pozaokrąglał. No i w ten oto sposób powstał ten nasz słoiczek. Oczywiście <laughs> możemy sobie tą wieczko przesunąć. Wybieram literkę M, żeby je sobie odsunąć. Zaznaczamy, odwracamy sobie tak. No i na jedną rzecz tu należy zwrócić uwagę, że ta krawędź tutaj tego gwintu, który będzie się zaczynał, ona będzie taka dość ostra. My możemy sobie ten gwint sfazować, tak? Czyli generalnie spowodować, żeby on tak troszeczkę ładniej wyglądał, czyli wybieram sobie nowy szkic na dowolnej płaszczyźnie tak naprawdę i rysuję sobie najzwyczajniej w świecie trójkąt. Taki tam trójkąt z czapy. Nieważne w rzeczywistości, jakie on będzie miał wymiary, chyba że chcemy faktycznie iść na produkcję, no to możemy to sobie wyprodukować. I tutaj trzeba by to faktycznie, powiedziałbym, doprecyzować. Zaznaczam ten trójkąt, wybieram funkcję obrotu. Tutaj w pionową oś sobie spróbuję zaznaczyć, klikam OK. No i zobaczcie, bez kłopotu nam to fazowanie gwintu wyszło. To dodajmy jeszcze kolorki. Wybieramy sobie literkę A. Proponuję, słuchajcie, bo mamy bardzo fajny materiał poliamid. Położymy go sobie tutaj i ja sobie go od razu zmienię kolor, czyli klikam niego dwa razy, suwaczkiem sobie zmieniam kolor na powiedzmy ciemniejszy zielony. Teraz znowu poliamid sobie wrzucam tu, klikam dwukrotnie, no i teraz niech będzie taki fioletowy. Zamykamy to. No i teraz, żeby ten model się faktycznie tak ładnie prezentował, żeby on faktycznie był taki, powiedziałbym, już super wyglądający, wystarczy, że wejdziemy sobie tutaj do ustawień wyświetlenia, styl wizualny na cieniowany. No i zobaczcie, co mamy. Mamy tak naprawdę w pełni kompletny model. Możemy go sobie nawet tutaj zrobić i wyrenderować na zasadzie wrzucenia tego do silnika renderującego. Mówiłem, że będzie proste. Mam nadzieję, że nadążyliście. Jeżeli było za szybko, no to pamiętajcie, że zawsze możecie pauzować, cofać, patrzeć, co ja robię tam, wiecie, w tym narożniku, tu się wyświetlają wszystkie kliknięcia, jakie ja robię, więc staram się na maksa upraszczać Wam, że tak powiem, te tutoriale. Rzecz jasna, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję patronom. Jesteście dla mnie naprawdę tutaj źródłem inspiracji i nie tylko. W kolejnych filmach będę mówił o silnikach krokowych. Mam nadzieję, że uda się wreszcie to nagrać. Mam napisany scenariusz, mam nawet przygotowany, słuchajcie, taki motor. <laughs> Tak. On jest naprawdę całkiem spory, to jest, no. Chciałbym, żebyście wszyscy wiedzieli, jak czymś takim sterować i mam nadzieję, że to się uda nagrać. Mam, mówię, tutaj dość ciekawy, ciekawy temat do wrzucenia, żebyście nie bali się tych silników krokowych. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie ochotę wesprzeć kanał, no to rzecz jasna Patronite stoi dla Was otworem. Już za 6 zł możecie zostać patronem. Tu pamiętajcie, że się zawsze wyświetlają na dole imiona moich patronów, którym oczywiście jestem bardzo, bardzo wdzięczny, że wspieracie kanał. No to co? Z patronami słyszę się na czacie, a Wam bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!